Serwus. Dzisiaj mówimy o jednym z najbardziej popularnych tematów w świecie fitness: budowanie masy mięśniowej i redukcja tkanki tłuszczowej w tym samym czasie. Czyli coś, co jest często nazywane rekompozycją ciała. Czy to w ogóle możliwe? Mówiąc krótko, nie. Ale wyjaśnijmy dokładnie, dlaczego tak jest i powiem też o kilku pewnych wyjątkach. Kluczem do zrozumienia kwestii rekompozycji jest zrozumienie, że procesy anaboliczne i kataboliczne w naszym organizmie zachodzą globalnie. I w ramach szybkiego przypomnienia, procesy anaboliczne są związane z budową nowej tkanki i ze wzrostem, natomiast katabolizm oznacza mechanizmy rozpadu i rozkładu tkanek. To trochę uproszczone wyjaśnienie, ale na nasze potrzeby wystarczy. Zatem co to dla nas oznacza? Raczej oczywistym jest dla każdego, że aby zwiększyć masę ciała, potrzebujemy nadwyżki kalorycznej, co oznacza, że po prostu jemy więcej kalorii niż spalamy. To przykład anabolizmu. Natomiast jeżeli chcemy zredukować masę ciała, to musimy spalać więcej kalorii niż spożywamy. To katabolizm. Większość z Was prawdopodobnie też wie, że białko jest często kojarzone z rozbudową tkanki mięśniowej, zatem zawsze kiedy staramy się zbudować lub zachować tkankę mięśniową, zalecane jest, aby zwracać uwagę na jego spożycie. Ale o czym bardzo rzadko się mówi, to to, że zawsze kiedy nabieramy masy ciała, nabieramy i masy mięśniowej, i tkanki tłuszczowej. I zawsze kiedy zmniejsza się nasza masa ciała, tracimy i tkankę mięśniową, i tkankę tłuszczową. Oczywiście mamy duży wpływ na proporcje tych zmian. Osoba, która nabrała 10 kg masy ciała, trenując progresywnie z ciężarami, odpowiednio się odżywiając z dobrej jakości białkiem, nabrała w większości masy mięśniowej. A inna osoba, która również nabrała 10 kg masy, ale tylko siedząc na kanapie, pijąc kolę, jedząc pizzę, nabrała głównie tkanki tłuszczowej. Ale i tak pewną niewielką część tych 10 kg będzie stanowić tkanka mięśniowa. A w momencie, gdy tracimy masę ciała, możemy zminimalizować utratę tkanki mięśniowej poprzez trening o odpowiedniej intensywności, dbając o odpowiednią podaż białka, ale zawsze jej nam trochę ubędzie. Więc skoro nie da się nabrać lub zredukować jednego bez drugiego, tym jeszcze mniej możliwe jest, aby budować masę mięśniową i jednocześnie redukować tkankę tłuszczową. Zawsze kiedy nasza masa ciała wzrasta, nabieramy trochę i jednego, i drugiego. I zawsze kiedy nasza masa ciała się zmniejsza, tracimy trochę i jednego, i drugiego. To oznacza, że jeżeli chcesz poprawić swoją kompozycję ciała, najefektywniej jest skupić się na jednym, najważniejszym celu. Jaki powinien być to cel? Powiem o tym za chwilę, ale najpierw chcę jeszcze powiedzieć o kilku wyjątkach od tego, co właśnie wyjaśniłem.
Istnieją zasadniczo trzy grupy osób, które są w stanie nabrać tkanki mięśniowej i spalić tkankę tłuszczową w tym samym czasie. Są to, po pierwsze, absolutni początkujący, osoby zupełnie niewytrenowane, które faktycznie mają tkankę tłuszczową, którą mogą spalić. Po drugie, osoby, które się znacząco roztrenowały, czyli osoba, która trenowała w przeszłości, ale z jakiegoś powodu przestała, straciła dużo masy mięśniowej i teraz stara się wrócić do formy. I po trzecie, osoby, które rozpoczynają swój pierwszy cykl albo znacząco zwiększają dawkę sterydów anabolicznych. Co wszystkie te trzy grupy mają ze sobą wspólnego, to to, że ich organizm znajduje się w fizjologicznym stanie wysokiej podatności na bodziec treningowy i będzie nabierał masy mięśniowej bardzo łatwo. Więc organizm może sobie pozwolić, aby jednocześnie spalać tkankę tłuszczową. Ale miejcie na uwadze, że i tak będzie to bardzo powolny proces i nie będzie trwał długo. Bardzo szybko, po nabraniu już trochę masy mięśniowej, będziesz musiał się skupić albo na nabieraniu, albo redukcji masy ciała, aby dalej osiągać realne postępy. Ale na czym powinieneś się właściwie skupić? Jak już mogliście usłyszeć w moich poprzednich filmach, o ile nie jesteś już silny, a siła jest bezpośrednio związana z masą mięśniową, zawsze w pierwszej kolejności powinieneś się skupić na zbudowaniu bazy siły. Osoby, które są często najbardziej zainteresowane tematem rekompozycji, to osoby o tak zwanej sylwetce skinny fat, czyli posiadające sporo tkanki tłuszczowej, a jednocześnie znikomą masę mięśniową. Możemy to bardzo luźno przetłumaczyć jako szczupło otyły. To, co teraz powiem, jest bardzo ważne. Jeżeli jesteś skinny fat, szczupło otyły, twoim nadrzędnym problemem nie jest to, że jesteś otyły, ale to, że jesteś szczupły. Zajmij się tym w pierwszej kolejności, skupiając się na zbudowaniu siły i masy mięśniowej. Jeśli później nadal będziesz musiał spalić trochę zbędnego tłuszczu, okej, zawsze możesz to później zrobić, ale najpierw musisz przestać być skinny. A jeżeli nie wiesz, jak się do tego zabrać, to ten film jest dla Ciebie. Proces, w którym skupiamy się przede wszystkim na spalaniu tkanki tłuszczowej, jest często nazywany redukcją. Kto zatem powinien się skupić na redukcji? Lista jest całkiem krótka. 1. Osoby faktycznie obiektywnie otyłe. Trudno jest podać jakiś jednoznaczny wskaźnik otyłości. BMI sprawdza się tylko na zupełnie niewytrenowanej populacji, a i to nie zawsze. Ale wydaje mi się, że nie jest trudno zauważyć, jeżeli faktycznie porządnie się roztyłeś. Jeżeli nie widzisz swoich stóp patrząc w dół, to na pewno dobry wyznacznik. Ale pamiętajcie, że influencerzy i media społecznościowe bardzo zaburzyły obraz tego, jak wygląda osoba otyła. Pamiętaj, że jeżeli masz widoczne mięśnie brzucha, i absolutnie nie mówię tu o sześciopaku, jeżeli masz widoczny chociażby zarys mięśni brzucha, choćby ledwo, tylko kawałek, w jakimkolwiek świetle, to nie jesteś otyły według żadnej rozsądnej definicji.
2. Osoby zaawansowane w treningu, które nabrały nadmiaru tkanki tłuszczowej w procesie budowania masy mięśniowej i chcą się go pozbyć, co jest całkiem analogiczną sytuacją do pierwszej. I 3, i to raczej nieliczna grupa, osoby, które uprawiają sporty z kategoriami wagowymi, które muszą zbić wagę do odpowiedniej kategorii. I to w sumie tyle. Nie pierwszy raz twierdzę, że byłoby o wiele lepiej dla ogółu populacji, gdybyśmy więcej skupiali się na kształtowaniu swojej siły i masy mięśniowej, zamiast na odchudzaniu. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, aby zajrzeć na fanpage na Facebooku i żeby obejrzeć moje pozostałe filmy, o których dzisiaj wspominałem. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Zostaw też lajka i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. To najlepszy sposób, aby pomóc kanałowi się rozwijać. Trzymajcie się silnie i do następnego razu.